Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i na samym początku bardzo dziękuję za 460 łapek, które wbiliście pod poprzednim odcinkiem z Rusta, więc jesteście giga koksy. A dzisiaj, przechodząc do tego, co będzie w dzisiejszym odcinku, więc to będzie dziwny odcinek. Ogólnie serwer oficjalny i wybudowaliśmy się na ekskawatora, obok ekskawatora, bo ostatnio ekskawator, jak się gra mniej więcej w 3 osoby, to mega oddaje. Naprawdę mega oddaje. Tylko początek jest taki, że musicie wysadzić wszystkich sąsiadów, którzy najbardziej was wkurzają, a że obok nas wybudowało się sporo ekip, to zaczęło się od tego, że chcieliśmy zrobić ekskawatora jako tako, najpierw go wyczyścić, no i się zaczęło się.
Kurwa, tam jeszcze jeden jest.
Koń!
Gość! Po głowie ode mnie.
I dawaj dojazd, będą jeszcze. Daj mi ammo z niego.
Łap, łap, łap. Łuk jeszcze. Rzuciłem ci ammo.
Chłop podjeżdża na koniu.
Gdzie?
Z 340.
Gdzie? Widzę. Dobra, chłopiec kurwa po... Dużo. Tamten chłop za skałą ma zero, ty.
Idź ode mnie.
Chodź ze mną, chodź ze mną. Spierdala.
Tu przy mnie goście. Autem.
Za autem?
A, za autem jest.
Po dwóch, po jednym ode mnie.
Po dwóch ode mnie. W plecy dostałem jeszcze. Pod tobą gdzieś jest chłop. Pierdolony.
I? Zbierz go, Riki, zbierz go.
Ja muszę go zebrać właśnie, no idę.
Dostałem kurwa z łuku. Na koniu. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Cofnij, Riki.
Cofam. Przy sypie gość jest.
Śpi, kurwa. Spania. No i mimo tego, że po pierwsze widzieliście część klepy, która trwała 30 minut i połowę jej wygraliśmy, połowę przegraliśmy i wyszliśmy w sumie na równo, to mój syn ogólnie z mamą bawił się na całej chałupie w Spidermana, biegając dookoła stołu i wszystkich innych rzeczy, więc ogólnie miałem niezłą przeprawę, żeby cokolwiek ugrać, bo troszkę słyszałem, co oni robią, wy słyszeliście to trochę lepiej, a z drugiej strony mieliśmy wszędzie dookoła ludzi. No i wyszła taka sytuacja, że nie mieliśmy ogólnie bepeków na dzięcioła ani nic tego typu, tylko na zwykłe pistolety. I obok niedaleko gdzieś przyszedł jakiś chłop z dzięciołem. Skąd go miał, nie wiem, ale przyszedł.
No widzę, widzę.
Ma 0.
Biegnę, biegnę do was.
Dostał ode mnie.
Tam do bazy ktoś wbiega po prawej.
On nie leży?
Leży chyba.
Leży. Leży. Jeszcze z bazy ktoś bije.
Zbierz go, Liki, dasz radę czy nie?
Ja mam 0, leczę się.
Nie widzę go.
Jest za krzakami. Ja go dobiłem.
Widzę, widzę.
Na bazę wyszedł.
Na bazie jest. Zbierasz go?
Zebrałem. Zebrałem.
Dobra.
Petkę miał.
Cofaj.
Do medy? Dawajcie, dawajcie teraz kurwa tego.
Bandaże chcesz?
Tego chujozę tutaj z dzięciołem. Potrzebujemy tego dzięcioła.
Wybieg z bazy na Bambika chyba się zebrać ten jeden chłop.
No to ja go zebrałem całego.
Dobra, no to git.
Widzicie tego dzięcioła?
Nie widzę, nie słyszę.
On nie wszedł czasami do metra gdzieś tam? Bo on szedł w stronę metra.
Nie, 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 nie. No, mógł wejść.
Lewo jest, lewo jest. 110, znaczy setka, główkę tylko widać.
Za czym? Widzę.
Za niczym. I za metrem jest. Czy to trup za metrem?
Nie?
Nie, skacze jeden za metrem. Tego? Będę go walił.
Ja nie widzę.
Raz go trafcie.
Dwóch, leży, leży, leży.
Leży. Idę po niego.
Ja podchodzę za samochód tutaj się schować.
Mam dzięcioła, spierdalam.
Pierdalaj.
No i w dosyć prosty i szybki sposób udało nam się zdobyć dzięcioły. A skoro się udało zdobyć dzięcioły, to mogliśmy zrobić już sobie normalnie ekskawatora, mogliśmy zrobić tysiąc innych rzeczy, na przykład riga, ale w międzyczasie, po tym jak dotarliśmy do bazy i udało się skraftować dzięcioły, to pojawiło się cargo. I na nasze szczęście, albo nieszczęście, bo to w sumie zależy, okazało się, że cargo się zacięło. Jak wiecie, nieraz zacinają się boty na rigu, a nieraz zacina się cargo, że jest, że wypływa, ale ono sobie staje tam, gdzie miało wypłynąć i się nie rusza. Więc szybko dotarliśmy tam łódką, pozbieraliśmy część rzeczy i czekaliśmy, aż ktoś będzie odbijał. I długo czekać nie musieliśmy.
Helka, helka, helka.
Jesteście na górze?
Nie.
Nie.
Jeden jest po trzech.
Do przodu lecą.
A wysadził kogoś, czy nie? Nie.
Wylądowali?
Jeden śpi? Pomożecie?
Tak. To ty tu...
No idę, będę bejtował najwyżej i tyle.
Ty metal chodzisz, Freta?
Jestem sam w środku.
Tak.
Jesteśmy za tobą.
My za tobą.
Leżę, kałach, kurwa.
Po dwóch kałach.
Gdzie on jest?
Na przodzie, na przodzie.
Śpi chyba, po dwóch głowach.
Zobaczcie, czy hazmat obok niego leży po lewej.
Śpi, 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 śpi.
Zobaczcie, czy hazmat leży po lewej od niego.
Nie widzę hazmata.
Leży hazmat, hazmat leży.
Bierz kałacha, cofaj na tył. Bierz kałacha, cofaj na tył. Bierz kałacha, medy z niego, cofaj na tył. Ricky lutuje resztę.
Bierz.
Albo dawaj helką do bazy.
Ja mam zluto.
Kurwa, dawaj helką do bazy. Na dach. Jeden. Szybko, na pełnej kurwie. Z tym kałachem.
Cofniesz się?
Łap te rzeczy z niego, łap te rzeczy z niego.
Kurwa.
No i klepa wygrana, mimo że ja się wywaliłem. Na szczęście nie za zero, bo 1 za 1 to Ricky sprzedał dwie magiczne głowy, co zresztą słyszeliście drugiemu chłopowi, co miał kałacha. Nie spodziewaliśmy się, że przylecą kałachy i to jeszcze helką, raczej spodziewaliśmy się jakiejś łódki. Ale to tylko na plus, bo zyskaliśmy kałacha, zyskaliśmy w sumie całe cargo, zyskaliśmy helkę. A skoro mieliśmy helkę, to teraz misja diesel. Musieliśmy zebrać diesla, żeby odpalić ekskawatora, więc pierwsze co zrobiliśmy, to polecieliśmy na pustego zrobionego riga, dlatego że jak wiecie, diesel się respi, albo nie wiecie, ale jak nie wiecie, to już wam mówię, diesel się respi nawet jak nie jest zrobiony rig. I spodziewaliśmy się, że nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Otóż zwykle ludzie też robią pustego riga po to, żeby pozbierać sobie skrzynki. Myśleliśmy, że nikogo tam nie ma, a wyszło jak zawsze.
Lipa, bo kurwa cimno. Ja leżę, dwóch tu kampiło. Uciekaj. Zbierają mnie. Jeden na mnie centralnie.
Pierdolisz, kurwa. Ja będę uciekał.
Ja jestem wanted. Na mnie jest jeden, meduje się. Zebrał ze mnie seta i semika. Ma chyba hakuseta. Zjebałem, mogę chłopa zabić. Dobił mnie.
A nie dobił.
A dwóch zabiłeś? Bo dwóch i było.
Zrobili helkę.
Jebać. Chodź ten. Mamy paliwo? Chodź do tego, do łódki.
Co do Frety? Chcesz iść?
Tak, no kurwa.
Bojka. 30 złotych. Trzymaj garbaty.
Amo potrzebuję długie. Gdzie jest długie?
Tutaj masz.
Dzięki, byku.
Kurde, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie mamy więcej paliwa?
Nie.
Dobra, jebać.
A, to nie dopłyniemy?
Mam, ja mam 40 paliwa.
Drugi też śpi.
Dobra.
To nie płyniemy, czy nie?
Ja bym popłynął na wszelki.
Macie po co?
A zebrać to, nie?
To co, nie płynąć?
Jak to było z tym mistrzem Riga, kurwa?
<laughs> No dobra. To czekaj, a to oficjalnie płynąć czy nie płynąć? Bo nawet nie wiem. Ty już teraz.
Nie, nie płynę.
To zbierz najważniejszy i potem jeszcze raz można polecieć zaraz szybko.
Mam wszystko, co potrzebowaliśmy.
Okej. A ja mogłem chłopa zabić, tylko... A czyli Alt S.
Widziałem te strzały.
Czekaj, czy się zapisze. Nie, nie, nie. Chuj ze strzałami. Ja się na chłopa popatrzyłem, tylko widzę hazmat i mnie zlagowało. Dostałem laga mózgu po prostu, nie? I dopiero potem wychyliłem jeszcze raz, to chłopa obiłem, ale no nie zabiłem. Do 37 jednego. A mnie z dwóch stron walili, bo ja strzelałem do chłopa z lewej, jeszcze chłop z prawej był.
Ze 2 minuta.
Jeszcze jeden, nie?
No może być jeszcze jeden. S, uciekasz już z riga, czy jak?
Zobaczyć. Helkę mi zabiera.
Kurwa.
Leciał. Cię po.
Dobra, idę.
Kurwo.
No, szkoda.
Jak było. No i niestety <laughs> okazało się, że trzech ziomków se przypłynęło zrobić riga pustego, w sensie zrobionego. Kto by się spodziewał? Witamy na oficjalnym serwerze. No ale w każdym bądź razie, jak już nie mieliśmy helki, ale mieliśmy ogólnie dużo rzeczy, to postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na Outpost, który jest połączony w sumie z Banditem na tym serwerze, na niektórych serwerach tak jest. Przerobić rzeczy, kupimy sobie jakąś tam heleczkę, czy weźmiemy sobie, kupimy rzeczy, które potrzebujemy, trochę metalu i różnych tam pierdół na dokończenie bazy, bo ja w międzyczasie jeszcze budowałem giganową bazę, która pewnie pojawi się na odcinku, bo ta baza oddała. Następny fajny design, który oddał. To usłyszycie teraz, bo nie przypadkiem ten odcinek nazywa się tak, jak się nazywa, czyli szaman. Więc usłyszycie teraz historię, dlaczego Angel z nami nie gra, a druga rzecz to bez cięcia pokażę wam coś. Nie mogłem zrobić tutaj cięcia, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. To dawno takich rzeczy na odcinku nie było, także miłego oglądanka. Łysa.
Ja to w ogóle jestem zastępcą świetnym tego. Angela, bo i w tego. I w Rusta co jakiś czas, i w Tarkowa gram.
Live Tarkowa.
O.
No ty to żeś w ogóle wypchnął, kurwa, Angela bardzo. Widzicie, jak to jest, kurwa, jak se chłop dziewczynę znalazł.
<laughs>
Już pizda, kurwa, nie gracz. Chłop nie umie pogodzić dwóch rzeczy, dziewczyny i grania w grę, kurwa. Jak mu się dziecko urodziło, to chłop, nie powiem co by zrobił, bo bym, kurwa, bana dostał. Ale Lina by brała w tym udział. <laughs> Bez kitu, kurwa.
<laughs> Przeciąganie liny tako?
<laughs> Tak, tak by było.
<laughs>
A mnie nie, nie, chuj mnie nie rób, nie.
Ale żeś ten cenzurę na kamerkę ustawił. Bo teraz widzę screena ktoś wstawił, chyba że to jest przeróbka jakaś.
Jeszcze raz, kurwa, czarujemy. Wygra już, kurwa, teraz tutorial jak przejebać skrapa. Był jak wygrać, teraz jak przejebać. Angel by już wiedział, oni nie wiedzą jeszcze. Nie.
Już przegrałeś na całego skrapa.
Nie rób mnie w chuja.
Nic nowego. Znaczy co?
Okej. Także tego.
Mam jakieś drewno, bo bym przepalił część tego. Część kruda, co znalazłem.
Mam 150.
To rzuć parę. Postoję tam chwilę.
A kto wpisuje killa?
Po co?
Helką trzeba wrócić.
To ja mogę, ja mam mało rzeczy.
Zwykłą czy skrap? Skrapkę. Dawaj na skrapkę jeszcze.
Mam na skrapkę.
Nie no, skrapkę.
To po co killa?
<laughs> Ale to skrapkę nam zajebią zaraz.
Kurwa, skrapkę. Nie ma sensu skrapki na trio im.
Nie, to dwie małe.
Jak dwie małe, kurwa. Kto będzie latał?
<coughs> Nie wiem, ale musisz wymienić na drewno, trzymaj. Ty.
Ja paliwo ogarniam, nie mogę.
Poczekaj, jeszcze trzeba stanie z deszczu pierdolnąć. Najpierw siadła mi dycha, potem mi siadła piątka, nie?
Okej.
1500 skrapa. Do 30.
Aha!
<laughs> Jakby kto pytał.
A to tą rafinerkę możesz craftować, czy kupujesz?
Nie wiem, poczekaj, taniec z deszczu. Przerzuć jest, przerzuć jest. Trzeci raz, trzeci raz, trzeci raz. Gram dopóki nie przegram. Gram dopóki nie przegram. Skupienie. Nie, zrób mnie w chuja. Bo się zemszczę.
Ostatni raz, kurwa, bo w to nie wierzę, nie? To jest, kurwa, koniec. Kupienie? Mogę trzeba zdjąć, tam nie było nogi.
Dobra, przypaliłem.
Masz miejsce? Masz miejsce, room size? Czy room size?
To?
Z karabin masz miejsce?
No mam.
Tylko nie zrób chuja starego. Chłopaki, miałem jak skrapa zebrać, mam 10 tysięcy, kurwa.
O, idę, patrz. <laughs> Idę.
Co jest, kurwa? O, mam jak zebrać, zestakowało się, poważnie, kurwa.
Poważnie?
Widzę na streamie, już idę.
Ja pierdolę.
Poczekaj, poczekaj. 400 postawiłem, bo mi się nudziło. Dobra, kurwa.
Jestem.
Masz, kurwa, na drobne. Ty też masz, kurwa, chuj tam.
Nie, nie, stój, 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 stój.
Też chcesz, ziomek?
Rzucaj.
You need more?
Nie, no weźcie wezmę.
What the fuck? Dude, come on. Dobra.
Ale ja mu zajebałem spod ryja te dwa, ja mam 2000 skrapa na sobie.
To daj mu, daj mu, daj mu. It's for you. Nie zrób mnie w chuja. Też ostatni raz, ostatni raz. Nie będę już więcej. Ach, było blisko. Dobra, panowie, mam 6800.
Ja mam dwa.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ja co zebrałem to, co ty rzucałeś, tylko jak powiedziałeś, że...
Powiedziałem widzom, że pierwszy raz jak przegram, nie gram, kurwa. No dobra, to skoro widzieliście już szamańskie rytuały, 5 czy 4 wety z rzędu, nie pamiętam w sumie nawet, <laughs> ale siadło wszystko. Ogólnie chyba 8600 czy 9600 tysięcy skrapa na serwerze oficjalnym zrobione ze 130 tako. Siadło. No to jak już siadło i mieliśmy WBK trójkę, mieliśmy wszystko, zrobiliśmy sobie ekskawatora, ale tego nie będę pokazywał, bo był Resident Sleeper, to postanowiliśmy, że pierwszych sąsiadów, którzy byli obok, co wcześniej widzieliście, że strzelaliśmy się u nich pod bazą, w sumie na samym początku, trzeba wysadzić, bo oni grali cały czas, trochę truli dupę i wiedzieliśmy, że czym więcej będziemy mieli sąsiadów obok naszego ekskawatora, tym więcej osób potem jak będziemy go robić, będzie go odbijać, a umówmy się, buduje się pod ekskawatorem po to, żeby go robić, żeby mieć dużo metalu, dużo siarki i dużo wszystkiego innego, łącznie z HQ i całą resztą, więc trzeba było sąsiadów wysadzić. Nie wiedzieliśmy, czy są online. Ważne było, żeby ich nie było.
Metal ulepszyli. Od góry czy po drzwiach walisz?
Jak mają od góry. Walę drzwi.
Ricky zejdzie. <clears throat> Albo ktoś z was. W sumie.
Co zejść? A, ja mogę zejść.
Ja też mogę zejść.
Bo ja mam ten.
Które walisz? A, tamto, dobra.
Dawaj na dół. Nie mogą mieć tylu trapów, nie wierzę w to.
Kurwa. Tu jest, czekaj, tu jest jeszcze niżej zejście. Od razu.
Nie, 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 nie. Cofnij się do tyłu. Cofnij się do tyłu. Możecie z dachu chwilowo patrzeć. Jakby drzwi się otwierały, to wtedy zapraszam na dół. Ja się muszę cofnąć aż tu.
A, dobra, to czekaj, to się podmienimy, ja tu wyjdę, o. Nie wyjebało cię, prawda?
Patrz, 5 rakiet. Nie no co.
No ja się nie znam, wolę zapytać, czy się coś nie odjebało dziwnego. Nie chcemy tej drabiny tu rozjebać w ogóle?
Mhm. Palcie ją.
O.
Śpią.
Zejść? Jestem niżej.
Uuu.
O kurwa. Tuba.
Te drzwi.
Sety.
Podwójnie jest na samą górę.
Nie jestem w stanie dojść do jednych loot roomów, nie? To jest w chuj krótkiego, jakieś petki. Medy biorę stąd. Tubę stąd zabieram.
Gdzie to wyjście było?
Na samą górę dawaj.
Terne, no.
Eksternala mają, nie?
Dobra.
Jebiemy go, czy olać?
Bierzmy na razie to, co możemy. Czekaj, jeszcze rozpierdolę te drzwi. Weź się cofnij.
Ej, ale one mają ten. To są drzwi, one mają, na drzwi są.
No.
Ten eksternal jest.
Wiem, wiem.
I przez okno pewnie. Pytanie, czy tam jest szyba wstawiona.
Ty zebrałeś już?
Część tak, masz krótkie ammo jak chcesz, bo wiem, że ty strzelasz, proszę bardzo.
Tyle nie wystrzelam, kurwa.
Schodzę niżej, potem stój na razie tam.
Węgla od chuja, Jackhammer. Kombo od kurwy. O kurwa, ile siary.
Mam schodzić? Czekaj, weź.
Uważaj tylko, żeby cię shotgun trap nie zajął. Bo jak możesz, to zbierz przede wszystkim tą siarę i metal.
O kurwa mać. Dobra, odkładam hazmaty. Masz spodnie tu wkładam, tam gdzie była siara wkładam spodnie.
Jest ten... Dobra.
O kurwa, no jest w chuj, w chuj, w chuj. Turety od razu będę.
Ekskawator! Ekskawator odpalili.
Jebać, jebać ten ekskawator na razie, stary. Tu mamy kurwa jack.
No. Tu jest jackpot w chuj. Węgla ile, o ja pierdolę.
No i po tym pięknym rajdzie, który w sumie był mini jackpotem, bo super jackpotem nie był, ale mini jednak był, bo dużo rakiet nie poszło, postanowiliśmy, że pójdziemy odbijać tego ekskawatora, którego uruchomili podczas tego, jak robiliśmy rajd. I nie wiedzieliśmy, że trafimy na cheatera. Także przed wami kilka moich pięknych wyjebek. Patrzysz mi prawą?
Pod...
Jest od lewej, od lewej jest, od lewej jest.
Hazmat, hazmat.
Hazmat.
Leżę. To jest, kurwa. Lewej, myślałem, że od prawej.
To dwóch ode mnie.
Ucieka. Jest za tym traktorem takim.
Robią metal, kurwa.
Chłop jakiś dobiega jeszcze.
Ja tu już zebrałem metal im cały. Ricky, przy tej beczce tu niebieskiej rzucam metal.
Przy którym traktorze on jest?
Na dole, jak masz tą wywrotkę taką obróconą, co nie? To obok jest taki dźwig.
Mhm.
Z ekskawa do mnie.
Już idę zbierać, idę wziąć jakieś itemy bieg.
Podchodzi, podchodzi.
Chodzi?
Tak, hazmat. Kurwa, reloada.
Leżę, kurwa, od prawej mi podszedł, no. Znowu ten sam.
Akurat reloada akurat miałem.
Dobra, dobra, próbuj go tam pruć.
O kurwa, leżę. Co?
To?
O!
Zreportuj, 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 zreportuj.
Wychylił od razu. Wychylił.
To ja, to ja.
To ty byłeś z tym hazmatem? Do ciebie strzeliłem?
Tak. On jest pod koparką.
Podbiegam.
Chyba po czterech był jeb.
Hazmat przy zrzucie z lewej to...
Ja.
Co jest, kurwa? On wie! Chłop wie, kurwa, wie wszystko. Jebany. Wszystko wie.
Czy pod rzutem, pod dropem to spadł, nie?
Dalej pod nim jest?
Troszkę chyba w waszą stronę poszło.
Co jest, kurwa? Z Free Fire'em na mnie wyszedł. To jest sam.
Zabiłem.
Z Free Fire'em chłop, kurwa, wyjeżdża na mnie tak o.
No i tak właśnie wyglądała walka z cheaterem, mimo że udało się go w sumie zabić dwa razy, bo raz słyszeliście, jak go zabiliśmy, raz się udało go zabić, to teraz pomyślicie, pewnie nie cheater, dobry gracz. Otóż zacznijmy od tego, że jeżeli gracie w jakąś grę dłuższy czas albo bardzo długi czas i trzymacie jakiś, powiedzmy, poziom rozgrywki, nie mówię, że musicie być super koksami, to widzicie i wiecie, kiedy ktoś cheatuje, albo jesteście w 99% pewni, że jest to cheater. Więc nie rozczaruję was, mówiąc, że chłop dostał bana. A oto mały screen pojawi wam się na ekranie. Także kolega długo na serwerze nie pograł. Bardzo dziwne było to, że zabijał nas jak chciał, pikował z miejsc, w których nie powinien pikować i zwykle wchodził na plecy, jak już pikował. Także tak, dodatkowo na serwerze, na którym było 300 osób, chłop sobie sam odpalił ekskawatora, co też było bardzo ciekawe. Ale z tej całej klepy z nimi, może już podczas strzelania wiedzieliśmy, że chłop jest odpalony, między innymi akcjami z prefire'em na mnie albo strzelaniem na 200 metrów z Thompsona do Rikiego, który stał na bazie z Boltem, trafiał go trzy głowy, to wiedzieliśmy, że i tak z tego coś zyskamy. I zyskaliśmy prawie całą skrzynkę metalu, a straciliśmy w sumie tylko kałacha, więc wyszło na plus. Dodatkowo chłop dostał bana, więc następnego dnia mieliśmy go rajdować. Co było następnego dnia? Tego wam nie powiem. Będzie to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Życzę wam miłego dzionka albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Nie zapomnijcie zostawić. Fajnie było, jakbyście przekroczyli 500 łapek, ale nie zapomnijcie zostawić łapki. Jak jesteś tu pierwszy raz, to zostaw suba, będzie mi bardzo miło. Ja się żegnam serdecznie, trzymajcie się. Cześć.